Oto kolejna część naszej przygody. I tym razem będziemy lecieć na elytrach do tamtej wyspy. Dobra, lecimy. Obym nie wpadł do tej lawy. O, może na porcie sobie wylądujemy. O, ląduję na... Tutaj ląduję, tutaj ląduję. O, mocne lądowanie, ale... Ej, tam jest mój kolega. Elo, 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 elo. Co on tam robi normalnie? Co on tam robi? Ej, ja wezmę, wejdę tam do niego. Dam radę wejść tam. Ej, ja tu zaraz wejdę, pa. <laughs> Ile tego piachu? Ile? Ja chcę przejść. No nagrywam, gościu, nagrywam. Więc musi być coś. Wleciałem tu na elytrach. Napiszę mu. Wleciałem tu na elytrach. No ale to, co ja tu mu zrobiłem, to ma rację. Przesada, zaraz ci to zamknę. Zaraz ci to zamknę, tylko muszę się tam, tam dostać. Sorry, gościu, że ci przeszkadzałem. Sorry, ziom, sorry, sorry, naprawdę wielkie sorry. Weź sobie ten stone, jeśli ci potrzebny. Zabudujemy go tam ponownie. Dobra, będę wracał do zamku. O my god, ja nie lubię chodzić z tymi elytrami. No, dzięki. No, nie wiem, że trochę... Nie wiedziałem, że trochę stone'a może być prezentem. Bo to tylko trochę stone'a. Dobra, dobra. Ja tam lecę. O nie. Dobra, muszę lecieć. A, a. Wow, wylądowanie nie było jakieś najlepsze. O, wskoczyłem tutaj. No jestem tam. Jej! Dobra, można tak dzięki elytrom lepiej. Nie, muszę... Zdejmę je na chwilę, bo muszę wejść tam na samą górę i przelecieć się do zamku. No zobaczcie, jak tam utymka, bo na tej wyspie mogliśmy w sumie w nocy zrobić fajny odcinek. Hmm. Odcinek w nocy. Mogło być naprawdę niezłe, ale lecę teraz, lecę. Rozpęd biorę, lecę. O nie, jak nie dolecę. Dolecę, nie dolecę. To jest na bank, że nie dolecę. Nie wziąłem fajerwerek. A nie, już jestem nad. O nie! Przywalę w tego stone'a. Przynajmniej wpadłem do wody, a nie w stone'a. Nie, to było twarde lądowanie. Twarde. Bolesne.
O, co mi jeszcze się może przytrafić? O, drugi level mam. No co mogę tu... A założę już sobie to. Napierśnik sobie założę, aby mieć trochę przynajmniej tej zbroi. Dobra. Ta skrzynia, nie wiem po co to jest, ale mogę jej użyć sobie. Butelkę schowam, krzemień schowam, bo mi już tych rzeczy tu trochę wystarczy. Niektórych, bo... Nie, kurczaka tu nie schowam, ale ten piasek schowam. Hmm, niepotrzebne. Hmm. Sprawdzę sobie, co tu inni robią. E, Tymek jest tu w środku. O nie, Tymek jest tam. O, ale nam tu namieszał. O nie, zmodyfikowany. Haha, ja nie, ja nie lubię ich, ale... Skoro mi złotko daje. Hmm. Nie wiem, ile jeszcze mam tam czasu na tak. Ej! Kurczak! Utopiec, pająk, płacz, szkielet, osadnik zombie. Zombie tych dał dużo. Aaaa, ale mu dałem, to nie. Nie to wybrać. A dobra. Wyjdę. Ej, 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 Tymek, Tymek, co on robi? Co on robi? Ktoś chce pograć? Jak? Jak? Co ten Tymek robi? On wyprawia. On mi za plecami spawnuje. Dobra, jak go dorwę, to na... muszę nagrać kolejny odcinek. Już mnie zostawił. Dobra, ja zamykam drzwi, bo naprawdę nie mam pojęcia, co tam się dzieje i wcale nie chcę wiedzieć. W ogóle muszę jeść. Ile jeszcze muszę jeść, aby mi się to H P odrodziło całe? To to nie dowiedział się. Tak, bo bo się na mnie wkurzy i zacznie mnie znowu dręczyć. Tam jest dręczył. Pokażę wam tamto miejsce. Hmm. O, tylko czy ja tam dolecę? Dolecę z łatwością, myślę, ale na dach trzeba wylądować. Na dach, na dach. O, jest normalne lądowanie. O, dobra, jeszcze mogę o, kurczaka tu włożyć. O! Tam jak mówi, że moby czasami są często na dachu. Hmm. To będzie taka małe pokazanie, bo dopiero was za-, zacząłem pokazywać mój serwer. Hmm. No to jak tu chciał moby spawnować zawsze. Ktoś tu zrespił osad-, z osadników i miałem kłopoty, ale dobra, jest tutaj spoko już, bo nie ma nic groźnego, ale takie rzeczy.
A mój brat tam gada. Zaraz wracam, bo drzwi mi tu zostawili otwarte. Nie, nagrywam a odcinek, a oni w ogóle mi nie pomagają, tylko... A ja zjem jeszcze złotego arbuza. Nie da się go zjeść! A niech to. Dobra, nie wiem, da się w ogóle dolecieć w niskiej wysokości. No, a gdybym wlazł tam na górę? No, zbroi odporności na ogień nie mam. Hej, ale... Mam. Jestem za to dobrym parkurowcem. Mam dużo kobla. Jestem dobrym parkurowcem. Ach, lepszym od Tomka. Dobra, czy dolecę? Zobaczymy. Będę miał łódkę w ręce, aby móc do niej wsiąść na wszelki wypadek. H P mam pełne? Lecę, lecę! O nie, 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 nie! E, co ja tu zrobiłem, to nie wiem. Co źle zrobiłem, że... Wrócić się. Okej, dobra. Zaraz tu będę musiał gdzieś wysiąść, bo... Bo tam mamy kłopoty wodne małe. O nie, łódka mi zatonie. Nie! Mojej łódki nie oddam. Dobra, muszę lecieć po itemy. Ej! A może po łososia zabiję? No ryby sobie kawałkami zjem. Bo nie mam nic innego do roboty. Robienie jedzenia. Dobra, teraz coś zjem. Będziemy kończyć ten odcinek, bo wystarczy już go. Już to sporo tu nagrywam. Czasu. Większość limitu tam mogę zrobić nawet. Lepiej już kończyć, aby nie przerwało. Dobra. Ja zatrzymuję odcinek.